Też, Wielgowia też, przyjacielem Iskierki jest. Wielgowia też, Wielgowia też, przyjacielem Iskierki jest.
Wszyscy razem!
Wielgowia też, Wielgowia też, przyjacielem Iskierki jest.
Żeby chociaż byście
Iskra!
Tego nie ogarniesz tego.
Banie!
Kurwy nas zabijają, wiesz co?
Iskra!
Nie damy tego.
Kurwy nas zabijają, kurwa.
Zostaw kibica!
Nie, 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 nie.
Kurwo, zostaw kibica!
Ej, nie, nie.
Zostaw kibica!
Ej, spokojnie, spokojnie, Kamil, Kamil,
Kurwo, zostaw kibica!
Normalnie się nam zaczęliście.
Kamil, Kamil.
No.
Nie.
Iskra!
Poczekaj, trzymamy siły na mecz.
Słuchaj, było tak, że kurwa...
Spokojnie. Ale zatrzymamy się. Ej, jeszcze nie spokojnie.
Nie było to, że wiesz, kurwa, osób może.
Wiesz, a jak się umawialiśmy z Polską, co?
No,
Przyjeżdżamy, idziemy na wódeczkę.
normalnie.
No, a my tutaj, ale ty, ale tutaj, ale ty, stand up, ale ty, my tutaj wpadamy i pierwsze co widzimy, pierwsze co mi bijemy.
Czwartej sami policja.
Kurwa, tak być nie może.
Dobra, tak.
Ale kto, kto nam Nie,
Nie, nie,
kto nam
nie.
Ale powiem, porządny bęben. Porządny bęben.